Nie ma tu żadnego alfa-metylobenzoesano pierdylometylu. Że taki śledź wchłonie już całą tablicę Mendelejewa i, i peryt z niewypałów. Czytamy składniki.
Dekstroza, wzmacniacz smaku i aromatu E sześćset dwadzieścia jeden, regulatory kwasowo-, kwasowości E pięćset siedemdziesiąt pięć, E trzysta trzydzieści, E trzysta trzydzieści cztery, konserwanty E dwadzieścia jeden, E dwieście dwa.
Bo to znaczy, że mój organizm też tego nie zna. A gdzie to będzie odkładał? W tkance tłuszczowej i będzie niszczył narządy. Dlatego jest tak duża cywilizacyjna, fast foodowa otyłość. I ile on mógł nałapać w Bałtyku syfu, a jak bardzo nie zdążył nałapać syfu ten maluszek. Przed przyrządzeniem śledzia trzeba przeciągnąć. Ciemny chleb z masłem i ta marynowana ikra to kawior astrachański niech się schowa. Kupiłam, co natrafiłam lub też to, co chciałam Wam pokazać. Zrobiłam przegląd śledzi różnych firm, różnych marek, różnego sposobu przyrządzenia, żeby Was przed niektórymi przestrzec, a niektóre zalecić. E, nie mam tutaj kontraktu z żadną firmą, więc ocena jest wyłącznie e, obiektywna, nie indukowana niczym. E, w związku z tym będę Wam mówić, jak jest. Kto się na mnie obrazi, trudno, a kto mnie uściśnie po tym programie, to tylko się ucieszę, jeżeli ogląda. No właśnie, Ula napisała, że zawsze szukała białych śledzi. Białe śledzie, im bielsze, tym gorsze. To już Uleńko wiesz. A ja Wam teraz chciałam pokazać przegląd śledzi oraz poczytać to, co się znajduje w tych, które są zrobione gotowe. Ja bym chciała zacząć od najlepszego, czyli od śledzia, który w swoim składzie ma trzy rzeczy. Śledzia, sól i wodę. I to jest prawdziwy śledź do obróbki. To jest śledź z beki. Zobaczcie. Idziesz z góry, czy idziesz z, y, tędy? Dobrze. Słuchajcie, śledź z beki. Tada! Proszę. To teraz tutaj musi iść, dobrze? Śledź z beki, z ogonem, z płetwami i z czym jeszcze? Takie śledzie są albo ikrowe, albo mleczowe. To są śledzie oczywiście, które trzeba moczyć do uzyskania słoności, jaka nam odpowiada. Ale z, tą, z tym moczeniem uwaga, ponieważ przemoczony śledź staje się wiórem, więc trzeba po każdym tak zamoczyć tego śledzia po, o, o, po, po zrobieniu z niego fileta, bo ja w całości tych śledzi nie moczyłam, bo teraz tak, zobaczcie, jak wygląda prawdziwy śledź. Proszę bardzo, ja go wezmę w łapę. Zobaczcie. Proszę. Słuchajcie, śledź powinien być szaro-srebrny, lekko różowawy. A ja Wam za chwileczkę pokażę, jak wygląda Matias, ale pokażę Wam drogę od tego, czy opowiem Wam drogę od tego śledzia do tego. Teraz z góry poproszę.
O, tutaj jeszcze mamy dwie rzeczy. To jest ikra, cudowna rzecz, która zamarynowana w occie goździk, o, o rozcieńczonym occie z odrobiną cukru, e, goździków, ziela angielskiego i e, liścia laurowego, jest, smakuje fantastycznie jak kawior. Ona wtedy robi się taka twardawa, bo ta jest taka wiotka ikra, tak? Ona w occie się tak zbiera do kupy i robi się taka lekko twardawa, chrupiąca. Ciemny chleb z masłem i ta marynowana ikra to kawior astrachański niech się schowa. To jest metoda marynowania ikry przez moją babcię. Ale śledzie samce mają jeszcze mlecz. Mlecz to taka jest trochę gąbczasta, e, gąbczasta struktura, no bo to są komórki jajowe, a to są plemniki, wiadomo, co się z tym później dzieje, robi się dużo małych śledzi. Mlecz jest cudowny do zrobienia mleczowego sosu do śledzi. Jeżeli zmiksujemy mlecz z odrobiną majonezu, z odrobiną musztardy i cebuli, to ten śledziowy sos zalewający takiego prawdziwego, wymoczonego śledzia z beki jest absolutnie niebiański. W związku z tym śledzie są ikrowe i śledzie są mleczowe. Jeszcze raz Wam pokażę, to jest prawidłowy wygląd śledzia. Dlaczego śledzia nazywamy też śledziem pocztowym? Że rozmiar śledzia powinien być pocztowy, tak się mówi, śledź pocztowy. Wiecie, skąd to się bierze? Bo śledź powinien być długości koperty. To jest mniej więcej długość koperty. Dlatego dobry śledź o dobrym rozmiarze nazywa się śledziem pocztowym. Ale my tu mamy dojrzałego śledzia, bez żadnej ściemy, że to jest Matias. Ja Wam pokażę, jak wyglądają prawdziwe Matiasy, a wszystko a la Matias ma nas tylko skusić, a z tym Matiasem nie ma nic wspólnego. Zobaczcie, tak wyglądają prawdziwe Matiasy. Matiasy charakteryzują się tym, że są, to są tuszki śledziowe, które nie są rozerwane, czyli usunięty jest kręgosłup i wnętrzności kręgosłup i ości. On jest jeszcze lekko różowawy, bo on jest nieodkrwawiony i one są złączone przy ogonku. Czyli prawdziwy Matias to jest taki śledź dubeltowy, podwójny. Trzyma się na ogonku każda część tej tuszki śledziowej. Taki Matias jest do kupienia w internecie, kosztuje około pięćdziesiąt złotych kilogram. Przysyłają go w mm, próżniowym opakowaniu, ale ja nie zdążyłam go zamówić. W związku z tym Matiasa pokazuję Wam na zdjęciu. Ja Wam coś powiem. Ja jadłam śledzie Matiasy I mnie wcale nie rzuciły na kolana, ponieważ dla mnie mają taki smak dosyć dziwny. Kto chce, niech spróbuje, ale ich właściwości, jak mówił Sebastian, są jeszcze korzystniejsze niż tego śledzia. A my mamy śledzia pocztowego. Powiem Wam ciekawostkę. Jeżeli kupicie śledzia z beki, takiego jak ja, czyli wyfiletujecie, zedrzecie skórę i zostanie Wam taka tuszka, to przed przyrządzeniem śledzia trzeba przeciągnąć. Co to znaczy? Jak on się już wymoczy i uzyska odpowiednią słoność, to my go tak delikatnie przeciągamy po środku, najlepiej w drugą stronę, bo wzdłuż włókien, po to, żeby go trochę zmiękczyć, bo on ma ten mięsień bardzo zwarty, więc to, jest, to się nazywa śledź pocztowy, śledź przeciągnięty. I każdą taką tuszkę śledzia naciskamy, a najlepiej przeciągamy po środku, żeby to mięso też uległo takiemu trochę mechanicznemu zmacerowaniu, a wtedy wejdzie w niego lepiej marynata. Olej, ocet, co tam chcecie, czy cebulowy smak, czy zielony e, seler naciowy, proszę bardzo. Czyli pomijając matiasy, to coś, co ma trzy składniki, czyli śledzia, wodę i sól, to jest wyłącznie śledź z beki. E, I teraz co chcecie? Albo prosicie o ikrowy, albo o mleczowy. Ja zawsze kupuję mieszane, ponieważ ikrę marynuję, a z mlecza robię przecudowny sos. Uwaga, patrzę, co wy na to. Ja nie znoszę ryb, Wandziu, no trudno, to do widzenia, musisz poczekać, aż się program skończy. Uwielbiam śledziki, moja babcia rozdzie-, roz-, rozcierała e, mlecz. Tak jest, Grażynko, dokładnie, wspaniały mleczowy sos do śledzia jest cudowny. I teraz, kochane moje, jeżeli nie macie dostępu do śledzia z beki, w sklepach rybnych śledź z beki jest. Można nawet kupić osobno na wagę ikrę, osobno na wagę mlecz, ale śledź z beki powinien być śledziem dojrzałym, czyli i mleczowym, i ikrowym. Ok, zdaję sobie sprawę z tego, że nie wszystkie możecie mieć dostęp do śledzi z beki lub możecie nie chcieć się w to bawić. Więc idziemy w tak zwaną wersję ułatwioną. Ja przejrzałam różnego rodzaju dostępne filety i bardzo są zachwalane, tak zwane dosyć drogie i bardzo zachwalane są tak zwane śledzie litewskie. Śledzie litewskie uchodzą za e, śledzie takie, no powiedziałabym, e, najlepsze. One są już w e, oleju. Rzeczywiście, jeśli chodzi o zachowanie i podobieństwo do tego śledzia, to ja tutaj może położę, to zobaczcie, że podobieństwo hmm, Podobieństwo do tego śledzia, czyli tego jakby źródłowego, bazowego śledzia, jest dosyć duże. Ale <laughs> drogie śledzie litewskie mają być cudowne. Dla mnie one są trochę przysłone, ale są niezłe, ale ja się poddałam i zrezygnowałam z ich kupna. Dlaczego? Bo odczytam Wam skład. Tu mamy śledź, woda, sól. Patrzymy, jak, w jakiej jesteśmy odległości. Czytamy składniki. Filety śledzia atlantyckiego, nie ma sposobu łowienia, po pierwsze, a Sebastian powiedział, że musi być łowisko i sposób połowu. osiemdziesiąt procent śledzia atlantyckiego bez skóry, a jest złowiony w północno-wschodnim Atlantyku, narzędzie włoki pelagiczne. Dobra, jest, oddaję honor. Uwaga, co w nim jest? Sól. Okej, proszę bardzo, ale teraz jedziemy. Dekstroza, wzmacniacz smaku i aromatu E sześćset dwadzieścia jeden, regulatory kwasowości E pięćset siedemdziesiąt pięć, E trzysta trzydzieści, E trzysta trzydzieści cztery, konserwanty E dwadzieścia jeden, E dwieście dwa. I słuchajcie, taką mamy odległość od składników śledź, woda, sól. Litewskie śledzie, które robią u nas w Polsce niebywałą karierę i są uznawane, że te litewskie śledzie, droższe dwa razy od naszego śledzia, są wspaniałe. No, jak widzicie, pół tablicy Mendelejewa, ja nie wiem, co się pod tymi E kryje, a my znamy zasadę. Jeżeli nie rozumiem składnika, to nie kupuję produktu. Tak? Jeżeli którakolwiek z, którakolwiek z Was e, zna i ma w kuchni te E, to niech kupuje takie śledzie. No więc dobrze, powiesz mi, Beatko, no dobra, nie mam dostępu do tych śledzi z Beki, nie chce mi się bawić, chcę kupić filety. No i ja, słuchajcie, oglądałam i oglądałam i trafiłam. Otóż najbliższe memu sercu, czyli temu składnikowi, czyli woda, śledź i sól, trafiłam na śledzie firmy Homar. Polska firma Homar, która no, lekko są wybielone, ale nie tak źle, dosyć dobra jest odległość. Specjalnie ich nie wyjęłam, żeby Wam pokazać ich sprężystość, tak? Czyli zobaczcie, no nie jest może aż tak brzydki jak ten z Beki, jest już troszkę ładniejszy, co niestety jest zgubne, że jest ładniejszy. Uwaga, teraz pokaż z góry, poproszę. Zobaczcie, tutaj można przez tą folię nacisnąć i rzeczywiście ten śledź wraca do swojego poprzedniego kształtu. A przeczytam Wam skład. Uwaga, składniki. E, filet śledziowy solony dziewięćdziesiąt pięć procent.
Tak, dziewięćdziesiąt pięć procent, czyli prawie sto procent śledzia w śledziu. Woda, sól, kwas octowy i jedynie regulator kwasowości, cokolwiek by pod tym nie było. Ale jest tylko jedna rzecz, której ja nie rozumiem. Regulator kwasowości. Nie brzmi mi strasznie groźnie, nie lubię go, ale trudno. Ale zobaczcie, w tych śledziach homara, a la Matias, fikumiku na patyku, niech sobie będzie a la Matias, pies go drapał, są, jest tylko jeden składnik, który dla mnie jest niejasny, a oprócz tego jest śledź, sól i woda. Takich rzeczy szukajmy. Ja was nastraszę kolejnymi śledziami, czyli e, podpowiedź dla was, obojętnie co wam pokażę, czytajmy składy na filetach śledziowych, nawet w folii. Nawet w folii, bo udowodniłam wam, że syfu się tam kryje co niemiara, a nam się wydaje, że to jest śledź, folia, e, e, woda, sól. Guzik, prawda. Tam jest napakowane mnóstwo syfu, żeby to było trwałe, w miarę smaczne i żeby jeszcze to wszystko obtanić, żeby to długo wytrzymywało, prawda? Bo to jest bardzo ważna sprawa. I kolejna rzecz, czyli śledzie, filety. Zamówcie w internecie albo szukajcie homara. Nie znam nikogo z firmy Homar, ale serdecznie Was ściskam za tak przyzwoity skład śledzi. Ja go kupiłam u nas w Radzyminie po prostu w sklepie rybnym, podobno jak, podobnie jak te zbeki. Ja myślę, że jeżeli macie sklepy rybne, to sklepy rybne dbają o to, żeby mieć takie niszowe produkty. Ale to jest nieistotne, czy to jest homar, czy to będzie langusta, czy to będzie zielona pietruszka. Czytajmy składy, bo ja Wam pokażę, co dalej. Uwaga, a teraz mamy firma Seko. Nie znam ludzi. Filety śledziowe solone a la Matias. No niby by się wydawało, okej. No dobra, naciskam. A, patrzcie, a te się dużo mniej odkształcają. Pokażesz z góry? Zobaczcie. O, ten już zostaje, tutaj nie widać za bardzo, ale widzę, że on się tak pod palcem rozłazi, a ten się nie rozłaził. Ale co my mamy w zwyczajnych filetach śledziowych solonych? No powinniśmy mieć śledź, sól i wodę, prawda? To już wiemy. A co my tu mamy? Uwaga, czytamy. A śledź osiemdziesiąt procent, hmm? Czyli dwadzieścia jest nie śledzia, hmm? A tu tylko jest pięć nie śledzia. Olej rzepakowy, ok. Sól, ok. Zaczyna się teraz historia. Regulato-, regulatory kwasowości. Kwas octowy, cytryniany sodu, octany sodu, kwas cytrynowy, cukier, maltodekstryna, wzmacniacz smaku glutaminian monosodowy, przeciwutleniacz askorbinian sodu, sta-, stabilizator kwasu jabłkowy, substancje konserwujące, benzoesan sodu. Słuchajcie, Tada! Kochani z firmy Seko, e, przepraszam, ale nie dostajecie e, zaliczenia tego egzaminu ze śledziologii, tak? Przeczytałam, sama prawda. Uważajcie, nie chodzi mi o to, żeby sekować firmę Seko, tylko pokazuję wam, jak ważne jest czytanie składu w tak prostym zakupie jak śledź. Tak? No bo to, co to jest za przetworzenie, tak? No śledź, no, kawał śledzia, kawał ryby. Czytajmy składy, bo się można naciąć. Czyli to są śledzie, które my będziemy przyrządzać. Hmm, oprócz śledzi z beki mamy już w zwyczaju okulary przy sobie, lupka albo cokolwiek. Czytamy składy, bo już wiemy, a, jakie to są zielone. Nie wiem, o co chodzi. Program cennych informacji, cenne informacje. Jesteś super przygotowana. Ha! Zosiu, spędziłam, słuchaj, w tych sklepach w Radzyminie, ze wszystkich mam po jednym śledziu. I teraz mamy, dobra, nie chce nam się babrać ze śledziami z beki, moczyć, próbować, dobra, okej. Nie chce nam się też z tych dobrych filetów skorzystać, myślimy sobie, dobra, ocyganię tą moją rodzinę, kupię gotowy śledzik. I ja zacznę od gotowego śledzika, który wygląda kusząco. Nieprawdaż? Zobaczcie, takie ma nawet zielone zioła. Cebulkę, marcheweczkę. Nazywa się śledź w stylu kołobrzeskim a la Matias lekko solony. Myślę sobie, kupię. Ja tutaj mam jego niepełny, bo spróbowałam też, jak smakuje. Koszmar, tektura, obrzydlistwo, ale wygląda cudnie, prawda, Juli? Że wygląda pięknie, zielone, zielone zioła, nawet nie takie szare. Co my tu mamy? Uważajcie, uwaga. pięćdziesiąt procent filety śledziowe, czyli połowa jest nieśledzia. Tu mamy pięć procent nieśledzia, w tym syfie mamy dwadzieścia procent nieśledzia, a tu mamy już pięćdziesiąt procent nieśledzia, no ale jest ta cebulka. Dobra, dobra, okej, czytamy dalej. Jest gdzie łowione, pięknie, pięknie, złowione w północno-wschodnim Atlantyku, dobra, dobra, uwaga. pięćdziesiąt procent śledź atlantycki bez skóry. Dobrze. Olej rzepakowy, cebula, papryka, sól. Super. To na razie wszystko cudownie, ale jedziemy dalej. Syrop glukozowy, regulatory kwasowości, kwas cytrynowy, cytrynian sodu, kwas octowy. dwa zero dwa procent pietruszka suszona, o masa, oszaleć można. W zmiennych proporcjach e, cukier, ocet spirytusowy, substancje konserwujące, benzoesan sodu, sorbinian potasu.
Słuchajcie, ja, jeżeli ktokolwiek ma te rzeczy w kuchni, to niech sobie kupi takiego śledzia. Ja go nie kupię więcej i wam też, mądrym babciom, odradzam. Kupujemy tylko to, co wiemy, co to jest i mamy w kuchni. To znamy taką zasadę i ona jest święta. Nie znam, nie kupuję, bo to znaczy, że mój organizm też tego nie zna. A gdzie to będzie odkładał? W tkance tłuszczowej i będzie niszczył narządy. Dlatego jest tak duża cywilizacyjna fast foodowa otyłość. Dlatego, że rzeczy przetworzone zawierają substancje nieznane naszemu organizmowi. A jak coś jest nieznane, to albo wkładamy do śmietnika, albo, się te, albo magazynujemy, tak? Takie wysypisko śmieci robimy. A co jest wysypiskiem śmieci organizmu? Tkanka tłuszczowa. Tkanka tłuszczowa. Więc dziewczyny, nie kupujemy takiego syfu. Dobra, już wiemy. Te pięknie wyglądające w oliwie z cebulką, pff, nie podoba się nam. Dobra, a myślimy sobie, dobrze, dobrze. Ty kiedyś pokazywałaś, Beatko, jak robisz pysznego śledzika ze śledzi wiejskich. I to prawda, dlatego że zarówno firma Lisner, jak i Nautica, to jest marka własna Lidla, to jest to samo, bo Lisner robi dla Lidla, naprawdę z tych przetworzonych śledzi ma bardzo przyzwoity skład, ponieważ w składzie śledzi wiejskich Lisnera jest skład marynowane filety śledziowe bez skóry w zalewie z cebulą. Składniki pięćdziesiąt procent marynowane filety śledziowe, bo tu połowa jest cebuli, ja Wam zaraz pokażę, jaki to jest numer. dwanaście i pół procent cebula, olej rzepakowy, sól, ocet spirytusowy. Koniec! Ha! Można? Można. Tak? Można. Nie ma tu żadnego alfa-metylobenzoesano pierdylometylu. Nie ma takich rzeczy, ale tu jest pewna pułapka. Te śledzie są pięknie ułożone w oku i nam się wydaje, że one są tak cudnie skręcone do końca. Otóż nie. Te pięćdziesiąt procent śledzia oznacza, że w środku te cztery płaty włożone do słoika są wypełnione samą cebulą. Kapujecie? Więc waga trzysta siedemdziesiąt pięć gram to nie jest waga śledzia. Tutaj śledzia może jest piętnaście deko. Może, ponieważ to są tylko pojedyncze płaty ułożone w słoiku, wypchane w środku cebulą, ale z dobrym składem. Więc jeśli chcecie mieć mało roboty, to śledzie wiejskie, tylko uwaga, one są octowane. To są takie kwaskowe śledzie. Ja lubię takiego śledzika, który jest kwaskowy i potem zalany jest delikatnym, mdławym olejem ze blanszowaną cebulką z miodem i z e, octem. To, to wszystkie znacie z moich programów. Czyli tu świetny skład, ale jest, powiedziałabym, lekkie oszustwo z tą cebulą, bo tu nie ma trzysta siedemdziesiąt pięć gram śledzia. Może, może sto pięćdziesiąt jest śledzia. Może.
I teraz mamy takie coś, co nazywa się filety Bismarck. Filety Bismarck ja Wam pokażę. One nazywają się Bismarck dlatego, że kanclerz Bismarck był wielkim miłośnikiem śledzi. I on uwielbiał, filety Bismarck charakteryzują się tym, że to jest tak zwana tuszka, ale zobaczcie, zobaczcie, jakie one są. Ja tu zaraz go wyjmę. Po pierwsze, one są e, ze skórą, ze skórą połączone dwie tuszki. Taki motylkowy śledź z płetwą grzbietową to są filety Bismarck. Ale zobaczcie, jak one są białe. Dlaczego one są białe? One są białe, bo one są wyłącznie w żywym occie. Kwaśne jak jasny gwint. Te filety Bismarck fantastycznie nadają się na rolmopsy, bo rolmopsy to są też śledzie ze skórą i płetwą grzbietową, mocno zamarynowane w occie, zawinięte mają różne historie. A to śliwkę suszoną, a to ogórek kiszony, a to co chcecie. Ja aż tak kwaśnego śledzia nie lubię. Ja najbardziej lubię albo tego śledzia takiego z beki, albo te wiejskie w occie zalane oliwą z oliwek z cebulką. Ale to są filety Bismarck. Jak coś ma napisane Bismarck, to będzie zawsze ze skórą i podwójny płat śledziowy, strasznie octowe. Jeśli ktoś lubi takie mocne uderzenie mm, octu, proszę bardzo, są filety Bismarck. I chciałam Wam pokazać na zakończenie to, o czym mówił Sebastian, czyli maleńki bałtycki śledź, moskalik. Moskalik jest również śledziem w occie. Dlaczego? Dlatego, że tak jak Sebastian powiedział, jemy je w całości. One mają, są tylko pozbawione wnętrzności. Czekajcie, ja Wam tutaj to pokażę. One są pozbawione wnętrzności, mają malusieńkie e, mm, ości i ocet te ości maceruje. Więc jeżeli sobie chapniemy takiego moskalika, to mimo to, że on ma ości, to my ich nie poczujemy. Zobaczcie, zobaczcie, ile musiał żyć ten śledź, ten śledź pocztowy i ile on mógł nałapać w Bałtyku syfu, a jak bardzo nie zdążył nałapać syfu ten maluszek. Dlatego bałtyckie mogą być tylko moskaliki, bo Bałtyk jest na tyle zanieczyszczony, że taki śledź wchłonie już całą tablicę Mendelejewa i, i peryt z niewypałów, to pamiętacie. Ale taki śledziulek nie zdąży jeszcze tego nawchłaniać. W związku z tym, jeśli z Bałtyku, to tylko moskaliki. Kwaśne, mocne, a takie rolmopsowe. Czy to jest jakaś moja wybitna bajka, te moskaliki? Nie.
Dziewczyny, a ja mam nadzieję, że przed zakupem śledzi żadna mądra babcia nie włoży do koszyka i nie pójdzie do kasy z niczym, czego składu nie przeczyta. Ba, macie nawet prawo poprosić panią w sklepie rybnym, żeby wam przeczytała, bo na beczce musi być skład tego śledzia z beki. Moja pani w rybnym przeczytała i tam był śledź pozbawiony głowy, łowisko, woda i sól. I to jest baza. I taki śledź pocztowy możemy zalewać olejem, możemy go marynować octem, możemy zrobić z nim różne cudawianki, a najlepiej to zrobić sos mleczowy, a ikrę zamarynować. Dziewczyny, napiszcie mi, czy ta wiedza, którą Wam przekazałam przed świętami, piszcie w komentarzach, jest, była dla Was przydatna i czy w związku z tym zrobicie mądrzejsze zakupy śledzia, bo gogle wiedzą wszystko, gogle wiedzą prawie wszystko, ale babcia wie dużo więcej. W związku z tym e, informacja od Sebastiana i mój przegląd śledzi, mam nadzieję, że Wam pomoże zrobić smacznego śledzika w ostatnim tygodniu postu, a na pewno w Wielki Piątek. Ja uwielbiam śledzia z gotowanymi, parującymi ziemniakami i cebulą, ale to takie moje zboczenie. Nie wiem, czy ktokolwiek jeszcze lubi. Piszcie, u mnie w domu był zawsze śledź w oleju z parującymi, sypkimi ziemniakami. Uff, dziewczyny, naśledziowałam się strasznie i zapraszam Was teraz na ciąg dalszy kuchni, ponieważ obiecałam Wam pokazać nie tylko jak mi się ukisił żurek, który zalałam w zeszłym tygodniu na Waszych oczach, ale obiecałam Wam, tym, które nie oglądały zeszłorocznego odcinka Talerza Zdrowia, e, pokazać, jak ja ten żurek na tym zakwasie zrobię.